Dzień dobry! Dziś pogadamy o jednym szczególnym wydarzeniu w Animal Crossing, które pojawia się raz w roku, czyli Dzień Urodzin. Tak się składa, że w dzień publikacji filmu, czyli 16 kwietnia, są moje urodziny, dlatego będzie mi bardzo miło, jeśli zrobicie mi prezent i zasubskrybujecie kanał. Cieszę się bardzo, że mogę go tworzyć razem z wami. Wracając do tematu, już na początku gry podajemy datę swoich urodzin, no chyba że wpiszecie jakąś inną, ale w ten właśnie sposób gra wie, kiedy zrobić wam niespodziankę. Już tydzień przed urodzinami na tablicy ogłoszeń będzie informacja o tym wydarzeniu, tak samo jak w przypadku urodzin innych mieszkańców wyspy. Jeśli uruchomicie grę w dzień waszego święta, wyjątkowo nie powita was Izabel. Gra zaczyna się tym, że przychodzi do nas jeden z mieszkańców wyspy. Podobno gra wybiera mieszkańca, z którym gracz ma największą przyjaźń. Zabierze on nas do siebie i jak się okaże, to urodzinowa niespodzianka dla naszej postaci. Na początku imprezy musimy zdmuchnąć świeczki na torcie. Dostaniemy też prezent. Następnie będziemy mogli spróbować swoich sił w rozwaleniu piniaty. Trochę to trwa, ale w końcu udaje się nam zdobyć babeczki urodzinowe. Potem możemy je rozdawać innym mieszkańcom, którzy nie byli na imprezie. Odwdzięczą się nam prezentami z urodzinowej kolekcji. Wychodząc z imprezy, nasza postać jeszcze sama złoży sobie życzenia, co uważam jest bardzo urocze i potrzebne nie tylko w grze. To jednak nie wszystko, co dzieje się w dniu naszych urodzin. Przed ratuszem pojawi się slider. Jeśli z nim zagadamy, zagra dla nas urodzinową piosenkę. Podczas niej na ekranie będą wyświetlać się różne życzenia od mieszkańców wyspy. Jeśli gracie z przyjaciółmi, podobno mogą oni dzień wcześniej napisać życzenia, które też się wtedy powinny wyświetlać. Poza tym Izabel złoży nam życzenia, gdy do niej pójdziemy. Dostaniemy też list od mamy, w którym prezentem okazuje się być przeuroczy tort. Urodziny innych mieszkańców wyspy są skromniejsze. Po prostu w tym dniu odwiedzamy jubilata, możemy dać mu prezent i bawić się na imprezie. To wszystko na dziś. Powiedzcie mi koniecznie, kiedy wy macie urodziny i czy podoba wam się ten event. Do zobaczenia, widzimy się w kolejnym filmie.